W tym filmie pokażę kamerę Wi-Fi z ruchomą głowicą w poziomie i pionie, która jest do kupienia w sklepie Mediatek za około 120 zł. Na opakowaniu znajdują się wszystkie informacje o kamerze. Między innymi takie, że jest to kamera HD o rozdzielczości 1280 na 720, współpracuje z aplikacją mobilną, posiada szklany obiektyw. Ma możliwość zapisu danych na karcie SD oraz w chmurze. Zawartość opakowania to kamera, przewód zasilania, wkręty do ewentualnego zamocowania, szpikulec do resetowania, uchwyt do mocowania na ścianie lub suficie oraz instrukcja. Instrukcja jest po polsku, szczegółowo opisuje sposób instalacji oraz obsługi kamery. A tak się prezentuje z różnych stron. W zestawie jest przewód zasilający, ale nie ma zasilacza. Musimy wykorzystać na przykład ładowarkę z telefonu. Kamera wyposażona jest w gniazdo kart SD, dzięki czemu nagrania mogą być zapisane nawet w przypadku odcięcia dostępu do internetu. Obsługuje karty do 32 GB. Ze sklepu Google Play lub App Store należy pobrać aplikację o nazwie YCC 365+ i zainstalować w telefonie. Po zainstalowaniu aplikacji rejestrujemy się w niej. Klikamy plus, a następnie wybieramy Intelligent Camera, a następnie opcję dodawania kamery poprzez skanowanie kodu. Podłączamy zasilanie do kamery i odczekujemy około 30 sekund do usłyszenia komunikatu głosowego.
Please configure camera by AP hotspot or scanning code.
Wprowadzamy hasło sieci Wi-Fi, w obrębie której znajduje się kamera, a następnie Next, aby wygenerować kod QR. Teraz umieszczamy smartfon przed obiektywem kamery, aby mogła ona zeskanować ten kod. Należy utrzymywać odległość około 10 do 20 cm od kamery. Gdy skanowanie zakończy się sukcesem, usłyszymy komunikat głosowy.
Please wait for Wi-Fi connecting. Please wait for internet connecting.
Po poprawnym zeskanowaniu kodu musimy poczekać, aż kamera połączy się ze wskazaną siecią Wi-Fi.
Internet connected. Welcome to use cloud camera.
Po połączeniu możemy edytować nazwę kamery, a także określić, w jakim pomieszczeniu będzie pracowała. Klikamy Start. I od tego momentu możemy już korzystać z kamery. Kamerą sterujemy manipulatorem w aplikacji lub przeciągając palcem po obrazie. Obraz z kamery jest czysty i wyraźny. Posiada ona filtr podczerwieni, który znacznie poprawia jakość obrazu. Odwzorowanie kolorów w przypadku obrazu dziennego jest bardzo dobre. Wbudowany reflektor diody podczerwieni umożliwia widzenie w całkowitej ciemności do około 10 metrów.
Kamera posiada sporo różnych funkcji, jak na przykład powiadomienie o wykryciu ruchu, harmonogram działania czy alarm, a także komunikację dwustronną. Możemy komunikować się z osobami, które są w zasięgu kamery. Tak jak mówiłem na wstępie, kamera kosztuje 119 zł i 99 groszy, ale dla zarejestrowanych klientów sklepu Media-Tech jest jeszcze dodatkowo 10% rabatu. A przy zakupach powyżej 200 zł transport jest gratis. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!